Siema, ja jestem Olgierd ThePlayer, a to jest kolejny odcinek z Brawl Stars na moim kanale. Wracamy do Brawl Stars, do nagrywania, do serii challenge od widzów, więc teraz napisz już swój challenge. No i zaczynamy. O kurde, Byron. Wracamy do Brawl Stars. Napisz koniecznie w komentarzu twój challenge. A jeżeli twój challenge się w kolejnym odcinku nie pojawi, no to nie smuć się, bo odcinki będą pojawiały się codziennie. Więc będziesz mógł codziennie napisać komentarz. Może nawet będzie jakiś lepszy. Więc pomyśl. No i kurde, przegrałem. Dzisiaj nagramy sobie po prostu zwykłe gierki. Po to, żebyście po prostu tutaj sobie napisali ten komentarz. Będziemy robić challenge z Brawl Stars. No, po prostu challenge tutaj od widzów, więc od was. Jeżeli, no po prostu najciekawszy challenge będę wybierał i po prostu będzie on w kolejnym odcinku. O kurde. Więc no, polecam napisać komentarz. Zostawcie też subskrypcję oraz łapkę w górę. Jeżeli chcecie, żeby Brawl Stars pojawiało się regularnie, wbijcie też do klubu Opik, po prostu Opik. Są tu 3 osoby na razie. Będą też odcinki z Frankiem z Brawl Stars na pewno. Jakieś challenge, więc no po prostu napiszcie, czy chcecie z Frankiem, czy bez niego. Jakie challenge. No i co, zaczynamy. Gierka. Mr. P. O kurde. Musimy go zabić. Chodź, chodź, chodź. Prawie go mam. Muszę do niego podejść bliżej. Chodź, chodź, chodź. Kurde. Jest piesek. O, zniszczę mu to. Te karmy. O, ale dostał. Wjadę w niego. Kurde. To nie było zbyt mądre. No zagrał mądrzej niż ja. Ma teraz przewagę.
Wstał. Jest ból. Tutaj jeszcze. Dawaj ból, chodź. Dobra. O kurde. Stół. Nie. Nie. Tak, stół. Piesek mnie uratował trochę. Dawaj, leć, Olgierd. Piesek mnie uratował, a teraz chce mnie zabić. No, takie są psy niestety. Najpierw was ratują, a potem zabijają. I weźmiemy sobie teraz jeszcze na koniec Penny i mówię, napiszcie komentarz, zostawcie suba oraz lajka, żeby był większy rozgłos, żeby więcej osób to po prostu zobaczyło ten film. Bo po prostu więcej osób się mi przyda bardzo. No. Mam nadzieję, że da się to zrobić, że nie będzie to trudne. I po prostu od jutra zaczynamy challenge od widzów. Napiszcie na jutro challenge. Będzie ciekawy. Na pewno. Jeżeli nie będzie challenge'ów, to po prostu nie będzie odcinka jutro, jak nie będzie dzisiaj challenge'u napisanego. Ale mam nadzieję, że tutaj dużo osób się zgłosi. No bo bardzo bym chciał. No, zostawcie suba, lajka, żeby więcej osób to zobaczyło, a nie tylko, wiecie, 3-4 osoby najwyżej. Chciałbym, żeby więcej osób to widziało, więc zostawcie suba. No i możemy się już żegnać. Pa!